Kobieto, odetchnij teraz razem ze mną. Powietrze wpuszczaj nosem, wypuszczaj ustami. Pozwól, by ramiona opadły w dół. Niech szczęka się rozluźni. Nie musisz się spieszyć. Nie musisz teraz niczego naprawiać. Jesteś tutaj bezpieczna. Jesteś tutaj zauważona. Jesteś tutaj wysłuchana. A teraz posłuchaj uważnie. Dzisiaj zmienimy całą sytuację. Zamienimy dezorientację w jasność, a niepokój w siłę wewnętrzną. Jeśli kiedykolwiek wpatrywałaś się w telefon, czekając na wiadomość, która nigdy nie nadeszła. Jeśli kiedykolwiek poczułaś, jak żołądek ściska się w środku, gdy mężczyzna nagle zamilkł. Jeśli kiedykolwiek zadałaś sobie pytanie, czy powiedziałam za dużo? Czy poszłam za szybko? Czy zrobiłam coś niewłaściwego? Zatrzymaj się. Połóż obie dłonie na sercu. Poczuj swoje tętno. Poczuj swoją egzystencję. Poczuj, że żyjesz. Nie zrobiłaś nic złego. Nie jesteś zbyt wymagająca. Nie jesteś trudna w kochaniu. Nie jesteś zastępowalna. Ten moment nie jest twoim końcem. To twój początek. To, co teraz razem tworzymy, nie dotyczy jego osoby. Dotyczy twojego powrotu do samej siebie. To nie jest manipulacja. To dojrzałość. To psychologia. To emocjonalny szacunek do siebie. Carl Jung kiedyś stwierdził: nie jestem tym, co mi się przydarzyło. Jestem tym, czym zdecyduję się zostać. W tej chwili, w tej ciszy, w tej pauzie wybierasz, kim będziesz. Jeśli zgadzasz się z ideą Junga, napisz „wybieram” w komentarzach. Pierwszą reakcją, gdy ktoś się oddala, jest pościg. Twój umysł próbuje nadać sens milczeniu. Emocje wybuchają jak alarmy, myśli pędzą we wszystkich kierunkach, odtwarzając rozmowy, szukając błędów, budując historię, by ukoić dyskomfort. Pragnienie, by się odezwać, nie dotyczy jego osoby. Dotyczy ciebie próbującej uspokoić lęk w swojej piersi. Ale usłysz tę prawdę wyraźnie. Twoje emocje są sygnałami, nie poleceniami. Odczuwanie niepokoju nie oznacza działania. Odczuwanie niepewności nie oznacza naprawiania. Odczuwanie bólu nie oznacza udowadniania. Zatrzymaj się. W chwili, gdy rzucasz się do naprawienia dystansu kogoś innego, porzucasz samą siebie. Nie dzisiaj. Weź jeden spokojny oddech. Wdech przez 4 sekundy. Wstrzymaj. Wydech przez 6 sekund. Pozwól, by ciało dogoniło twoją świadomość. Celem jest emocjonalne oddzielenie. Nie chłód, nie wycofanie, nie udawanie, że ci nie zależy. Emocjonalne oddzielenie to zdolność do głębokiego odczuwania bez zapadania się w swoje uczucia. To sztuka pozostawania osadzoną w swojej własnej duszy. Powiedz cicho, nawet jeśli głos ci drży. Mogę to poczuć bez reagowania. Mogę kogoś pragnąć bez potrzeby jego akceptacji. Wybieram swój spokój.
Odłóż telefon ekranem w dół na moment. Nie musisz go podnosić, nie musisz odświeżać czatu, który się nie rozwija. Nie musisz próbować otwierać drzwi, które ktoś zdecydował się zamknąć. Gdy energia mężczyzny się zmienia, nie próbuj wypełniać tej luki. Nie rzucaj się do przodu, by to zrekompensować. Nie bierz odpowiedzialności za jego ciszę. Twoim zadaniem nie jest przyciąganie go ku sobie. Twoim zadaniem jest pozostanie uziemionym tam, gdzie jesteś. Mężczyźni wyczuwają energię, zanim zinterpretują słowa. Gdy panikujesz, gdy łapiesz się kurczowo, gdy gonisz, twoja energia mówi: moje poczucie wartości zależy od ciebie. Gdy siedzisz spokojnie, gdy pozostajesz opanowana, gdy wracasz do siebie, twoja energia mówi: wiem, kim jestem z tobą lub bez ciebie. Pewność siebie nie jest głośna. Pewność siebie nie jest agresywna. Pewność siebie to cicha wewnętrzna świadomość. To zrozumienie, że nie musisz nikogo przekonywać, by mu zależało. Nie musisz sprzedawać swojej wartości jak produktu. Nie musisz błagać, udowadniać, wyjaśniać ani występować. Powiedz to powoli. Nigdy nie próbuj przekonywać kogoś, by mu zależało. Przeczytaj to ponownie. Pozwól, by osiadło w twoich kościach. Jeśli ktoś cię pragnie, podejdzie do ciebie z jasnością. Jeśli ktoś cię ceni, pokaże to bez ponaglania. Jeśli ktoś jest dojrzały emocjonalnie, będzie komunikował się bezpośrednio. Nie musisz prowadzić dorosłego mężczyzny do podstawowego szacunku. Gdy pojawia się cisza, nie spiesz się, by ją wypełnić. Cisza nie jest pusta. Cisza to informacja. Cisza to objawienie. Cisza to lustro, które pokazuje prawdę o tym, kto jest gotów się pojawić, gdy to się liczy. Carl Jung powiedział: to, czemu się opierasz, nie tylko trwa, ale rośnie. Gdy opierasz się swojemu dyskomfortowi, intensyfikuje się. Gdy zaprzeczasz swojemu bólowi, zaciska uścisk. Gdy gonisz za akceptacją, tracisz siebie. Więc zamiast opierać się temu, co czujesz, pozwól temu. Powiedz głośno, to jest niepokój. To jest strach. To jest tęsknota. Nazywasz wzorce pogodowe na swoim emocjonalnym niebie. Przechodzą, zmieniają się, nie definiują cię. Teraz weź reset 3 oddechów. Pierwszy oddech. Nazwij to, co czujesz. To jest rozczarowanie. Drugi oddech. Nazwij impuls. To jest pragnienie, by się odezwać. Trzeci oddech. Nazwij swoją wartość. Moja wartość się nie porusza. Teraz wstań. Wytrząśnij dłonie. Przetocz ramiona do tyłu. Spójrz na swoje odbicie. Jeśli jest w pobliżu lustro, zobacz siebie. Naprawdę zobacz siebie. Jesteś kompletna. Jesteś wartościowa. Możesz zajmować przestrzeń bez gonienia za kimkolwiek. Gdy nie robisz tego, co zwykle robiłaś, gdy nie gonisz, gdy nie panikujesz, gdy nie porzucasz siebie, coś się zmienia. Energia się zmienia. Dynamika się resetuje.
W jego umyśle formuje się nowe pytanie. Gdzie poszła jej uwaga? Dlaczego nie krąży wokół mnie? Dlaczego nie reaguje? I to pytanie to miejsce, gdzie zmienia się władza. Nie dlatego, że grasz w gry, ale dlatego, że już nie grasz sobą. Carl Jung powiedział, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie kierować twoim życiem i nazwiesz to przeznaczeniem. To jest moment, gdy stajesz się świadoma. To jest moment, gdy przerywasz swój stary wzorzec. To jest moment, gdy wkraczasz w emocjonalną dorosłość. Nie jesteś tu po to, by kogokolwiek gonić. Nie jesteś tu po to, by błagać o konsekwencje. Nie jesteś tu po to, by przekonywać kogoś, by cię wybrał. Jesteś tu po to, by najpierw wybrać siebie. Zawsze oddychaj. Wykonujesz pracę. Twoja moc wraca. Twoje centrum się odbudowuje. Twoje serce się uspokaja. Zostań ze mną. Gdy będziesz gotowa, powiedz: nie tracę go. Odnajduję siebie. Teraz słuchaj. Cisza, która kiedyś wydawała się zagrożeniem, stanie się twoim nauczycielem. Przejdziemy od reakcji do obserwacji, od próby kontrolowania tego, co on robi, do zrozumienia tego, na co pozwalasz. Powiedz to zdanie cicho w swoim umyśle. Nie każde zachowanie zasługuje na moją odpowiedź. Sama cisza jest komunikacją. Gdy się oddala, gdy wysiłek znika, gdy telefony stają się rzadsze, gdy wiadomości stają się krótkie, niejasne, leniwe, to jest informacja. Nie spierasz się z informacją, przyjmujesz ją do wiadomości, więc zamiast pytać, dlaczego on to robi, zapytaj, co to mi pokazuje o jego możliwościach. Trzymaj to pytanie delikatnie. Nie spiesz się z nim, bo to prawda, której wielu unika. Niektórzy mężczyźni są przyciągani do uczucia połączenia, nie do odpowiedzialności za nie. Niektórzy mężczyźni cieszą się uwagą bardziej niż intymną bliskością. Niektórzy mężczyźni lubią być pożądani, ale nie wiedzą, jak się pojawić, a twoim starym wzorcem mogło być wypełnianie przestrzeni za nich, wygładzanie rozłączenia, wyciąganie się, ponowne odezwanie się, ponowne otwieranie drzwi, bo chciałaś, by historia się ciągnęła. Ale już nie teraz. To tutaj zaczyna się twoja elegancka cisza. Elegancka cisza to nie pasywna agresja, to nie manipulacja, to nie wycofanie się, by wywołać niepewność. Elegancka cisza to wybór nieinwestowania swojej emocjonalnej energii tam, gdzie nie ma wysiłku, obecności, intencji. Brzmi to tak w tobie. Nie karzę cię, chronię siebie. Już nie gonisz za jasnością, już nie błagasz o zapewnienie, już nie odgrywasz dostępności, po prostu przestajesz się ruszać tam, gdzie nie ma ruchu w twoją stronę. I oto, co się dzieje, gdy to robisz. Twoja energia wraca do twojego ciała, twoja godność się podnosi.
Twoje emocjonalne centrum się stabilizuje. Gdy on nic nie wysyła, ty odpowiadasz niczym. Gdy on wysyła niewiele, ty odpowiadasz proporcjonalnie. Odmierzenie, ciepło, stabilnie, spokojnie. Gdy on pokazuje wysiłek, spotykasz go tam, gdzie jest, nie wyżej, nie niżej. Twoja odpowiedź zaczyna odpowiadać rzeczywistości, a ponieważ już nie występujesz o aprobatę, twoja obecność staje się potężniejsza. Mężczyźni nie zakochują się w kobietach, które są zawsze dostępne. Mężczyźni zakochują się w kobietach, które są emocjonalnie pewne w sobie. Nie zimne, nie oderwane. Po prostu wycentrowane. Teraz umieść pytanie głęboko. Czy chcę budować życie z kimś, kogo muszę uganiać? Czy chcę oddać swoje serce osobie, która musi być przypominana o mojej wartości? Czy chcę inwestować w kogoś, kto niezdecydowanie traktuje jako komfort? Umieść obie dłonie na swojej klatce piersiowej. Poczuj swój oddech. Poczuj swój rytm. Nikt inny nie może tego wypełnić. Powiedz sobie łagodnie. Jestem wystarczająca. Jestem wystarczająca. Jestem wystarczająca. Twoja obecność nie potrzebuje udowadniania. Twoja energia nie potrzebuje sprzedawania. Twoja wartość nie wymaga przekonywania. Gdy jesteś osadzona, mężczyźni to odczuwają. Gdy jesteś spokojna, mężczyźni to widzą. Gdy jesteś pełna, mężczyźni to respektują. Ty nie gonisz mężczyzn, przyciągasz tych, którzy są gotowi, nie dlatego, że jesteś niedostępna. Dlatego, że jesteś kompletna. Carl Jung powiedział, najprzemożniejsza energia zawsze leży w tym, co nieświadome. Gdy nieświadomie gonisz, tracisz. Gdy świadomie siedzisz w miejscu, stajesz się magnesem. Ale nie dla wszystkich. Tylko dla tego, który jest gotowy. I to już wystarczy. Teraz podejmij działanie, które jest mądre, nie dramatyczne. Nie blokujesz go. Nie ignorujesz go złośliwie. Nie wysyłasz podtekstów. Po prostu stajesz się niedostępna emocjonalnie dla niespójności. Kiedy ktoś się oddala, nie wypełniasz tej przestrzeni, nie pojawiasz się, nie opowiadasz o swoim dniu. Nie inicjujesz, nie łapiesz, nie ożywiasz połączenia. Pozwalasz mu być takim, jakim się zdecydował być, dystansowym, odległym, niepewnym. I siedzisz z tym bez paniki, bez tłumaczenia, bez scenariuszy. Po prostu cicho, świadomie, z godnością. Oto co się dzieje wewnątrz niego, gdy to robisz. Najpierw nie zauważa. Jest rozproszony, jest zajęty, jest w swojej głowie. Ale potem coś się zmienia. Sprawdza telefon, nic nie ma. Myśli o tobie. Żadnej energii, żadnego śladu, żadnego ruchu. I wtedy pojawia się ciekawość. Co się stało? Dlaczego jest cicho? Dlaczego nie reaguje?
Nie dlatego, że mu na tobie zależy, ale dlatego, że brakuje mu uwagi. I to jest delikatne. To nie jest strata. To nie jest klęska. To prawda. Ale słuchaj uważnie. To nie jest czas na reakcję. To nie jest czas na świętowanie. To jest czas na obserwację. Czy pojawia się z jasnością? Czy przyznaje się do błędu? Czy tłumaczy się z szacunkiem? Czy pyta o to, co czujesz? Czy pokazuje intencję, czy tylko sentyment? Bo jeśli wróci tylko emocjonalnie, z nostalgią, tęsknotą, stęskniłem za tobą, ale bez zmiany zachowania, to nie jest powrót. To jest pętla. I nie wchodzisz do pętli. Pozostajesz osadzona w sobie. Pozwalasz mu zarobić sobie drogę z powrotem do twojej emocjonalnej przestrzeni. Przez działanie, nie sentyment. Odpowiadasz ciepło, spokojnie, stabilnie, nie powstrzymujesz się, nie jesteś zimna, po prostu wycentrowana. Dopasowujesz energię, którą otrzymujesz. Nie energię, na którą masz nadzieję, ale jeśli cisza trwa, jeśli dystans rośnie, jeśli wzorzec się powtarza, wtedy cisza nie jest przypadkowa. To jest jego styl emocjonalny. Niektórzy ludzie łączą się przez intensywność, nie przez konsekwencje. Niektórzy ludzie gonią iskrę, nie więź. Niektórzy ludzie lubią ideę bliskości bardziej niż rzeczywistość pojawiania się. A kiedy to staje się jasne, twoja ścieżka staje się prosta. Nie błagasz, nie wyjaśniasz, nie występujesz. Decydujesz, bo miłość nie jest mierzona tym, jak bardzo starasz się kogoś zatrzymać. Miłość jest mierzona tym, jak głęboko szanujesz siebie w połączeniu. Usłysz to. Twój spokój jest dowodem twojej mocy. Moc to nie kontrola. Moc to nie dominacja. Moc to nie to, kto mniej się troszczy. Moc to zdolność do wybierania siebie bez karania nikogo za to, że cię nie wybrał. Więc teraz dynamika się zmienia. Przestajesz przesłuchiwać. Przestajesz inicjować. Przestajesz ratować połączenie. Zaczynasz obserwować. Czy się pojawia? Czy jest konsekwentny? Czy planuje? Czy wywiązuje się z ustaleń? Czy porusza się w twoją stronę bez ponaglania? Jeśli tak, pozwalasz połączeniu rozwijać się naturalnie, spokojnie, powoli. Jeśli nie, nie próbujesz go do tego zmusić. Nie próbujesz go nauczyć. Nie próbujesz zainspirować potencjału do dojrzałości. Odchodzisz z godnością. Powiedz cicho. Jeśli twoja obecność jest niepewna, twoja nieobecność jest jasnością. Nie ma straty w odejściu od niespójności. Jest tylko przywrócony szacunek do siebie. Teraz ustalamy standardy cicho, wewnętrznie, niezachwianie. Napisz to na górze strony. Moja uwaga jest przywilejem. Poniżej napisz 3 rzeczy, na które nie ma zgody. Nie dla niego, dla ciebie. Na przykład nie gonię.
Odwzajemniam wysiłek. Wymagam konsekwencji w komunikacji. Nie inwestuję emocjonalnie w kogoś, kto jest niepewny co do mnie. To nie są zasady, które wyrażasz. To są prawdy, którymi żyjesz. Więc kiedy mężczyzna pojawia się z połową obecności, już nie pochylasz się do przodu. Pochylasz się wstecz do siebie. Gdy mężczyzna próbuje ponownie wejść do twojego życia swobodnie, nie zapadasz się w tęsknotę. Odpowiadasz z jasnością. Dobrze, że się odezwałeś. Szukam konsekwencji. Jeśli chciałbyś umówić się na spotkanie, daj mi znać, jaki dzień pasuje. A potem wracasz do swojego życia. Nie po to, by czekać, nie po to, by coś udowodnić, ale dlatego, że twoje życie ma większe znaczenie niż czyjaś cisza. Teraz finalna zmiana. Twoje serce się nie twardnieje. Twoje serce dojrzewa. Nie kochasz mniej. Kochasz także siebie. Nie zamykasz swojego serca na połączenie. Zamykasz swoje serce na zamieszanie. Nie przestajesz się troszczyć. Przestajesz nadmiernie dawać tym, którzy nie są gotowi. A kobieta, która z tego wyłania się, jest inna. Nie boi się kogoś stracić. Boi się stracić siebie dla kogoś. Nie goni konsekwencji. Wymaga jej. Nie próbuje być wybrana. Wybiera. Twoja wartość nie rośnie, gdy ktoś wraca. Twoja wartość nie spada, gdy ktoś odchodzi. Twoja wartość jest stała. Miłość nie jest nagrodą. Ty jesteś. Oddychaj. Poczuj stabilność w swojej piersi. Poczuj, jak twoje ciało zaczyna rozumieć. Nie czekasz. Nie masz nadziei. Budujesz, a właściwy mężczyzna tego nie zakłóca. Chroni to. Wstań na moment, jeśli możesz. Przetocz ramiona do tyłu. Połóż jedną dłoń na sercu, a drugą na dolnej części brzucha. Poczuj ciepło własnego dotyku. To jest miejsce, gdzie mieszka twój spokój. Nie w czyichś słowach, nie w czyjejś obecności, nie w czyjejś uwadze. Właśnie tutaj, w twoim własnym ciele. Nauczysz się czegoś istotnego. Teraz moc nie dotyczy kontroli. Moc dotyczy wyboru. Nie próbujesz go przemocy, nie próbujesz go prześcignąć. Nie próbujesz sprawić, by cię gonił. Po prostu wybierasz siebie konsekwentnie, bez przeprosin. To jest moment, w którym emocjonalna dynamika się odwraca. Przestajesz próbować być wybrana. Zaczynasz wybierać. Wybierasz, dokąd idzie twój czas. Wybierasz, kto ma dostęp do twojej miękkości. Wybierasz, kto otrzymuje przywilej twojego spokoju, twojego humoru, twojego uczucia, twojego serca. Bo twoja energia nie jest powszechna. Twoja obecność nie jest przeciętna. Twoja miłość nie jest przypadkowa. Nie jesteś stworzona do połączenia z połową wysiłku.
Słuchaj, mężczyzna, który chce być w twoim życiu, podejdzie do ciebie. Nie słowami, nie obietnicami, nie samą chemią, ale konsekwentnym zachowaniem. Będzie planował, będzie się pojawiał, będzie wywiązywał się z ustaleń, będzie inicjował, będzie uwzględniał twój emocjonalny świat, nie tylko swoją wygodę. Będzie tworzył jasność, nie zamieszanie. A jeśli nie, nie zapadasz się. Nie internalizujesz nieobecności. Nie budujesz historii, by usprawiedliwić niespójność. Nie gonisz potencjału. Po prostu mówisz w swoim własnym sercu. To nie jest moja osoba. I puszczasz. Nie dramatycznie, nie ze złością, nie z przemowami, ze spokojem, bo w końcu rozumiesz prawdę. Stracenie kogoś, kto jest niepewny co do ciebie, nie jest stratą. To jest dopasowanie. Twoje serce pragnie tego, co prawdziwe. Twoja dusza pragnie tego, co stabilne. Twój układ nerwowy pragnie tego, co bezpieczne. Twoja przyszłość pragnie tego, co niezawodne. Nie jesteś tutaj dla emocjonalnych okruchów. Jesteś tutaj dla stołu, przy którym siedzisz w pełni. Teraz ustalasz standardy dostępu cicho, z gracją, stanowczo. To nie są zasady, które ogłaszasz jemu. To są obietnice, które składasz sobie. Zapisz je gdzieś. Będziesz je często widzieć. Pierwsza, moja komunikacja jest bezpośrednia i pełna szacunku. Oczekuję tego samego. Druga, mój emocjonalny wysiłek odpowiada temu, co jest dane, nie temu, na co mam nadzieję. Trzecia, jeśli ktoś tworzy zamieszanie, usuwam się z tego zamieszania. Czwarta, nie wyjaśniam swojej wartości, żyję nią. Piąta, wybieram relacje, w których czuję się bezpiecznie, by być miękka. Gdy żyjesz tymi standardami, coś się zmienia w mężczyznach, których spotykasz. Niepewny mężczyzna się oddala, bo nie ma czym się żywić. Niespójny mężczyzna nudzi się, bo nie nagradzasz nieprzewidywalności. Emocjonalnie niedostępny mężczyzna zanika, bo twoja obecność wymaga głębi. Ale mężczyzna, który jest gotowy, czuje się przyciągany do ciebie. Nie dlatego, że występowałaś, nie dlatego, że uczyniłaś się mniejszą, cichszą lub łatwiejszą, ale dlatego, że jesteś zakorzeniona. Poruszasz się jak kobieta, która wie, nie porzucę siebie, by być kochaną. I nie ma nic bardziej magnetycznego niż to. Teraz finalne, emocjonalne przewartościowanie. Nie boisz się już nikogo stracić. Nie dlatego, że jesteś oderwana. Nie dlatego, że ci nie zależy, ale dlatego, że w końcu ufasz sobie, by z tobą zostać. Teraz wiesz, że jeśli ktoś odchodzi, nie tracisz miłości. Wracasz do jej źródła. Do siebie. Twoje serce nie jest kruche. Twoje serce jest mądre. Twoje serce jest odporne. Twoje serce trenowało do tego momentu. Już nie kochasz ze strachu. Kochasz z pełni, a pełnia zmienia wszystko.
Nie szukasz akceptacji, promieniujesz szacunkiem do siebie. Nie trzymasz się kurczowo. Pozwalasz, nie błagasz, obserwujesz, nie gonisz, wybierasz. A miłość, która dopasowuje się do tego, kim się stajesz, nie będzie wymagać od ciebie kurczenia się. Będzie się czuć jak oddech, jak łatwość, jak wydech, jak dom. Nie intensywność, nie adrenalina, nie niepewność, jasność, ciepło, stabilność, wzajemność. Teraz weź jeden ostatni oddech ze mną. Wolny, głęboki, pewny. Nie jesteś tutaj, by być tolerowana. Jesteś tutaj, by być ceniona. Zacznij od siebie, dzisiaj, teraz, w tym właśnie oddechu. Nie musisz ogłaszać swojej ewolucji, nie musisz udowadniać swojej wartości. Po prostu nią żyjesz, a właściwe serce rozpozna twoje. Nie przez przypadek, przez rezonans. Jeśli ta wiadomość coś w tobie obudziła, uhonoruj to. Wybieraj siebie znowu i znowu i znowu. Twoja przyszłość jest zbyt ważna, by negocjować z niespójnością. Twój spokój jest zbyt święty, by go oddać. Twoja miłość jest zbyt ekspansywna, by być marnowana na niepewnych. Ty jesteś nagrodą. Jeśli jesteś nagrodą, napisz „Jestem nagrodą” w komentarzach. Zawsze nią byłaś, a teraz w końcu o tym wiesz.